Uwaga, uwaga.
<laughs> Coś tam pierdolisz, ale cię nie słychać.
Skręcamy. <laughs>
Jak gębą ruszasz.
Czekaj, którymś się tu kanały zmieniało. O, Global Communication. Słychać mnie teraz?
No, mów teraz. Słychać.
Do, dobrze czy bardzo dobrze?
Bardzo dobrze.
Czy mało dobrze? A się ten... <laughs> Co ty robisz? Się te...
Widziałeś ten przechył?
To... <laughs> Mówię, zaraz, zaraz rypnę, zaraz rypnę. <laughs> Ja będę wyskakiwał, jak będziesz <laughs> leciał w dół, to będę wyskakiwał. Odleć tysiąc sześćset metrów od pozycji. Leć gdzieś dalej. Ty, no co ty robisz? Nie mogę... Nie mogę przycelować nikogo.
Strzelasz mi w kamerę właśnie.
O, your run out time. No spoko. Z powrotem leć.
Dobra, wyłączyłem nagrywanie, <laughs> ale to coś kurwa.
O. Teraz ten. Zmiana magazynka, dziękuję. Jedziemy tam po tych. Po... po zombiakach.
O kurwa. O kurwa.
Co?
O kurwa!
Co to by...
<laughs> Widziałeś to?
Co to było?
<laughs> Widziałeś to?
<laughs>
O kurwa! Że ja tego nie nagrałem?
Słyszę tylko. Ja pierdzielę.
Bo ty to wi- <laughs> widziałeś?
Ale ja to nagrałem.
So close? So close? <laughs>
So close. Ja pierdzielę. Ty czekaj, bo weź se stani normalnie trochę. Aha. Dobra, już nic. <laughs> Lądujesz?
Muszę osadzić nasz pussy wagon.
User joined your channel.
Pussy Wagon.
Pussy Wagon.
<laughs>
No wczoraj mieliśmy Pussy Wagon, dzisiaj nie ma. O, co ty zrobiłeś? Ty, bo jeszcze <laughs> się kameruję, zaraz coś się pewnie nagra fajnego. Yy, ten. Więcej z tobą nie latam.
Pierdalaj. Dobra, teraz ty poprowadź. Ja będę kręcił takie krótsze filmiki. Którego bierzemy?
Nie wiem. Z tobą nie latam.
Ale ty prowadzisz teraz. <laughs>
<laughs>
<laughs> Do uchacza? Z drugiej strony jest kierowca. Kurwa, czekaj, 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 czekaj. Czemu ja nie mogę usiąść tu na chwilę koło ciebie, kurwa?
Bo ten, bo jesteś za chudy w uszach.
No patrz, no nie mogę. Dobra, dawaj.
To możesz światło, wiesz, to możesz włączyć, spierdalaj.
Spierdalaj. Jest dobrze. O kurwa.
Ceasefire!
Fajka jest w domu?
Fire!
<laughs>
Fajka jest w domu.
Tomek, obróć głowę w lewo.
Co?
Obróć głowę w lewo. Na alcie. Na alcie, kurwa, głowę, samolot, nie helikopter.
Fajka jest w domu?
Fajka jest w domu? Spierdalaj. Może zdjęcie zrobię.
Ty, odwróciłem się na alcie.
O, widzę, widzę, widzę.
A ty siedzisz jak cieć, tam patrzysz gdzieś.
Nagrałem cię. <laughs> A patrz teraz.
<laughs> Co ty to robisz?
Dobra, widzę zombiaki na nowym soborze, dawaj. Na starym znaczy. Śmieszne ci?
Śmieszne ci?
Pilotuj, kurwa.
Nie, właśnie nie. Siedzę w kabinie i obserwuję, co robisz. Mam w nosie pilotowanie.
Jest fajka w domu?
<laughs> Ty, ale on sam leci. Nie wiem, jak to się dzieje. Ja nie ten, ja nic nie robię.
No dobrze. Kurwa. Dobra, siadaj. Przesiadam się od preja. Dobra, teraz to nagrywam. A ty na, kurwa. Pewnie ty, auto za się lądujesz. Jak nu.
Na dupie.
Dobra, pauza. Zaraz będziemy dawać drugi. Chodź do spraya.
Myślałem, że pójdę do Antka, Antkiem polatam.
No to dawaj.
A to wsiądziemy we dwóch?
No oczywiście, kurwa.
Ale ten. Kto lata?
Ja.
Nie, z tobą to się boję siadać w ogóle.
Kurwa, czemu nie mogę wsiąść do jebanego Antka?
<laughs>
To jest wejście z tyłu, wiecznie zapominam, kurwa. Wsiadłeś jako pilot?
No. Dobra, czekaj. No teraz siadaj.
Bo ja mogę tylko, kurwa, dół. Przesiadłeś się na bok?
Tak. O, jesteś.
Dobra, czekaj, kręcę.
Cześć.
<laughs>
<laughs> Cześć.
Czekaj, czekaj.
A ty <laughs> siedzisz jak noob. <laughs> I mom, please.
Spierdalaj.
Spierdalaj.
<laughs> Uważaj, bo palę tą furmanę.
Uważaj, bo palę tą furmanę.
Śmieszne ci, kurwa?
Śmieszne ci kurwa?
No jedź, jedź.
Spierdalaj.
Spierdalaj.
Je-
To możesz, kurwa, jechać.
To możesz kurwa jechać.
<laughs>
<laughs>
A cię słychać podwójnie, wiesz?
A teraz już nie.
No teraz już nie.
Kurwa. Musimy wyminąć tego, kurwa, piździka. Bo nie wyrobimy.
Dasz radę. Ty patrz, nawet trzymam ster, żeby ci nie uciekł. Widziałeś? To ty, to nauka jazdy jest.
A czym za swój, kurwa?
Dzień... <laughs> Zobaczymy, jak pan sobie radzi z startowaniem. O. Używa zmodyfikowanego pliku data. Player connected. Player connected, disconnected.
Jebany cheater.
Tak. Gdzie jedziesz? Hamuj.
Po co hamuj, chłopie? To jest wszystko wyliczone. O kurwa, ale nim huśtło, Jezus!
Widziałeś? Widziałeś?
O chłopie, Antonow dwupłatów już podniósł, kurwa.
Antonow dwupłatow.
Dobra, patrz, tu na pełnej kurwie.
No. Aż go z tyłu zobaczę.
Może zdjęcia zrobię, kurwa.
Uch.
Ja tylko z tyłu patrzę, bo tak to nie idzie go ogarnąć.
No nie, ja to w środku siedziałem, jak żeśmy gadali. Dawaj mu teraz, dawaj mu miodu.
O kurwa, on już leci, on już leci.
Pa, ty, patrz, już leci. O skurczysyn.
On już leci.
Ty to...
Patrz, jaki krótki rozpęd.
No.
Lepiej jak Herkules sobie.
Ta, Herkules to dupa, to by mu pasa tu brakło.
Patrz, teraz beczusia. O, o kurwa, lepiej nie.
<laughs>
Beczusia to nie był dobry pomysł.
Nie, nie, nie.
Dobra, zaraz zobaczymy, na ile Antek się wzbije.
<laughs> Ty, ale ty będziesz lądował, także wiesz.
Aha.
Weź se pozor.
Jest fajka w domu? Patrz teraz. W środku.
A w środku czekaj.
Patrz na to. <laughs> O kurwa. O kurwa.
Ty coś ty to z... Ja...
O chuj. O chuj. Dobra, wyratowałem go.
Ty coś ty ten grzyby żeś zbierał, czy co?
Chłopie, zobaczysz na filmiku.
No to ja też kameruję, to będziesz widział z mojej perspektywy, jak to wyglądało. No, teraz ładnie. Klapów nie musisz wypuszczać.
Dobra, wypuszczam klapy. Poziom pierwszy.
No. <laughs> O, o, ale troszeczkę źle podchodzisz, nie pod takim kątem. O, o, o. Dobrze, dobrze. Dobrze, bardzo dobrze, plus dwa. Dobra, już ni- niżej, no co to za pułap jest?
Chłopie, spokojnie, pasa. Antonow, kurwa, dwupłatów ląduje, chłopie, nawet na łąkach.
Co ty?
To jest prawie jak na Lipowej, chłopie, patrz. My tu usiądziemy, chłopie, jak... Ty no, nie chcę iść na dół, skurwysyn.
No dawaj. No bo on chce latać cały czas. Patrz, cyk. To jak mięciutko? No ale ląduj, a nie leć w górę.
On się odbija, chłopie.
<laughs> Ty, poszedłeś na koło.
<laughs> Patrz.
<laughs>
Zaraz idzie na kole.
Ty, ale on ile masz na, na tym, na budziku i ile jedzie?
O dziewięćdziesiąt, kurwa. Się chuje może zatrzymać.
Co ty... No weź no hamuluj to.
Hamuluje.
<laughs>
Patrz, aż mnie przeniosło na kurwa, tak żebym zahamulował, kurwa, stopi robię.
Ty patrz, on cały czas ma dupę w górze. O, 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 teraz dopiero usiadł.
Dobra, wysiadka, kurwa, czekaj, odparkuję go na bok tylko.
Weź go, zje, no zjedź właśnie na bok. Będziesz się śmiał.
Jest fajka w domu? Dobra, kończę film.
Jest fajka w domu? <laughs> Co się kurwa nagrało? O kurwa, dostałem po nogach! No chuj mnie ranił, kurwa.
Czekaj, no to cię... <laughs>
Jakoś niepewnie się czuję, jak podchodzisz do mnie z tyłu, kurwa. Co, teraz nie możesz mnie opatrzyć pewnie. Kurwa, pod ciebie. <laughs> Spróbuj teraz iść. Nie, kurwa.
Ja teraz nie mogę.
<laughs> Chuj ci w dupę.
Friendly fire.
No. <laughs> Co za gość. Jest fajka w domu? Doczołgaj się do Antka, kurwa.
Nie będę się doczołgiwał. Spectating.
Wyjebałeś się granat.
No pewnie.
<laughs> Przechuj. Dobra, chodź.
Jeszcze granata mogę rzucić.
Chodź na samoloty. Czemu nie mogę tym kurwa dzikiem małym jeździć? Kurwa, nie da się? O, jest. Dobra, nie ruszaj się, zaraz po ciebie przyjadę.
Dobra, jadę już.
<laughs> To patrz na to.
Co, czym ty dojedziesz w ogóle?
<laughs> Kurwa, nie zapierdol we mnie znowu.
<laughs> Dobra, w co wsiadasz? W tą sukę czy w to drugie?
A ty? Gdzie jesteś? Przy śmigłach?
No to... Nie, tu. Ja pierdzielę. Idź odbierz ludzi z lotniska. Zaraz ci wybuchnie i będziesz miał...
Się kurwa śmiało.
Będziesz się śmiał.
Mnie kurwa postawił tu.
O kurwa.
Ładnie, ładnie poszło.
Czekaj, tylko odparkuję tego kurwa. Kurwa, ten uchacz jest dziki chuj.
Jest, bardzo jest czuły.
Taki kurwa <laughs> strasznie sterowny, nie?
No wiecie, ja miałem ten... Ja miałem problemy normalnie jak nie wiem, bo na początku, wiesz, nieprzyzwyczajony,
Dobra, jedź.
targnąłem jak w każdym innym, a tu siep mnie na bok.
Jedź i niech ci, żebym ci puścił seryjki. Uważaj na ten samochodzik, kurwa, mijaj żeż go. No. <laughs> Kurwa, że też tego nie nagrywałem. O chuj.
Ale ja to nagrałem.
<laughs>
Wiesz, jakie ma odejście? <laughs>
Widzę, jak zapierdala prawie. O kurwa. Nie widzę, całe szyby żeś zajebał. Pryskiwacze kurwa nie uzupełniłem.
Ciężko się nim w ogóle steruje. Na boki.
Jeździsz jak napierdolonego.
<laughs> A skąd wiesz, że nic nie piłem? <laughs>
Dobra, <laughs> zajmuj z lewej. Czekaj. A Top Guna też dzisiaj nagramy. Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj. Nagramy ty. Nagrywamy dzisiaj Top Guna?
To czekaj, nagramy dzisiaj Top Gun.
<laughs> Dawaj, dawaj. O, słodki chuju.
Kurwa, powiem ci, że to w ogóle nie idzie.
Co mówisz?
W ogóle nie idzie, kurwa. Zaraz się rozpierdolę. Kurwa. <laughs> Wyszedłem do pulpitu. <laughs> Dojebałem alt tab, kurwa. Kurwa, ale ładne mam lądowanie. <laughs>
Ja też mam ładne.
A to ja mam lepsze, kurwa.
<laughs>
Ja żem się zatrzymał na budynku.
Wiesz, ja myślałem, że jeszcze wyjdzie z tego, ale...
<laughs> Właśnie widzę, żeś kurwa zaharatał.
Ale tego, nie dodałem mu, nie dodałem mu miodu.
<laughs>
<laughs>
Ja muszę dzisiaj te filmiki powrzucać, kurwa, bo nie ujebie.
Ja cały czas kręcę.
Czekaj, zaraz muszę zobaczyć, kurwa, filmek, filmik z Antka, kurwa.